Okej, Bartek, do osiemdziesiątej siódmej minuty to był bardzo dobry mecz Jagiellonii, wszystko było pod kontrolą. Co się stało w końcówce, że tutaj nie udało się tego meczu wygrać?
No myślę, że gdzieś w tej drugiej połowie, w końcówce gdzieś za bardzo oddaliśmy przeciwnikowi inicjatywę. Gdzieś było za, za mało utrzymania piłki z przodu i ogólnie w naszej grze, także no, zepchnęli nas do, do defensywy, dobrze przesuwaliśmy gdzieś, no ale w ostatecznym rozrachunku gdzieś zmieścili tą jedną bramkę, później ten no, niefortunny rzut wolny, no i dwa dwa. No szkoda, bo tutaj no, znaczy, no, cieszymy się na pewno, że awansowaliśmy, no ale szkoda tego remisu, no bo mogliśmy dopisać więcej tych punktów dla, do tego polskiego rankingu, ale myślę, że jesteśmy w tej ostatniej fazie decydującej i, i, i na pewno to, to bardzo dobry krok w tym kierunku i na pewno się cieszymy.
No i szczególnie, że szanse były tam, żeby też na trzy zero podwyższyć. W ogóle można było ten mecz zamknąć dużo wcześniej.
No myślę, że tak, że jeszcze w tej pierwszej połowie było kilka sytuacji, no i później w drugiej gdzieś po tych szybkich atakach cały czas było groźnie, no ale no nie strzeliliśmy. Trener nas uczulał w przerwie na to, że, że to nie, jeszcze nie jest skończony mecz. No i właśnie za bardzo oddaliśmy inicjatywę i na pewno wyciągniemy teraz z tego wnioski. No i przed nami zaraz już mecz kolejny w Radomiu i musimy się na tym skupić.
No właśnie, bo sporo fizycznie was ten mecz kosztował, teraz weszliście znowu w ten rytm grania częstego. Jak ty się czujesz po tym spotkaniu, no bo tutaj też swoje trzeba było wybiegać.
No tak, no myślę, że yy, znaczy ja się czuję dobrze teraz, na, na pewno wiadomo ciężko, jest wszystko intensywnie, no ale tutaj dbamy o regenerację, tutaj no, dział tam fizjo i trenerzy motoryczni dobrze nas yy, do, przygotowują do tych meczy, jesteśmy dobrze przygotowani, także mamy też szeroki skład i tutaj no, każdy, kto wchodzi, no, musi, musi brać odpowiedzialność za drużynę i za zespół i myślę, że no tutaj no, za dwa dni kolejny mecz i, i mam nadzieję, że się dobrze zregenerujemy i będziemy podtrzymywać zwycięską i no, nieprzegraną serię.
Szczególnie, że to ciężki teren w Radomiu, trzecie miejsce w tabeli, dobrze wystartował Radomiak w tym sezonie.
No na pewno dobrze. My poza, no poza tą wpadką z Termalicą na, na początku sezonu też wystartowaliśmy dobrze, także no my jedziemy grać ofensywny i nasz futbol, także no na pewno będzie fajne spotkanie i mam nadzieję, że będzie na naszą korzyść.
Dziękuję.
Bartek, a nie mieliście w końcówce wrażenia, że coś wam nie idzie z tym francuskim sędzią, bo było wiele sytuacji w tym meczu, kiedy podejmował decyzje, które wydawały się dla was bardzo niezrozumiałe. Byliście mocno zdenerwowani, jakby rozgoryczeni decyzjami.
No na pewno gdzieś pojawiały się frustracje, tak, tam ze strony na, naszej ogólnej, ze strony sztabu, tak, ale no gdzieś no nie ma co, bo tutaj walka z sędzią to nic nie da i po prostu trzeba się skupić na sobie, tak? Powinniśmy albo zamknąć ten mecz szybciej, albo no nie pozwolić w taki sposób sobie tutaj zrobić takiej nerwówki końcowej, ale w ostateczności mamy ten awans i jest wszystko bardzo dobrze.
Kiedy było dwa dwa, zostało kilkanaście, może kilkadziesiąt sekund, nie przeszło wam przez głowę, że może wam się to zwycięstwo wymknąć?
Znaczy, no, ciężko, ciężko mi powiedzieć, tak, no to się tak szybko działo.
Znaczy awans.
Nie, myślę, że no nie powinno się tak myśleć, po prostu trzeba dążyć do, do tego, żeby no, wygrać mecz i zamknąć go szybciej. A no, ta końcówka nerwowa, no ale no, taki jest futbol, czasami tak się zdarza i ważne, że w ostatecznym rachunku mamy ten awans.
W szatni nerwowo po tym remisie, że to zwycięstwo się wymsknęło?
Znaczy, może nie, że nerwowo, po prostu trener przekazał, że, że, że wiadomo, że wyciągniemy z tego wnioski z tej końcówki, bo tak nie powinno być. Wiadomo, emocje są na boisku gdzieś po końcowym, każdy był gdzieś taki wkurzony, ale no, musimy zdać sobie sprawę, że też awansowaliśmy i, i mamy ten ostatni krok do wykonania w czwartej rundzie, jeszcze nie wiemy z kim, nie wiemy z kim, także przed nami Radom, a później ten czwarty krok do wykonania.
Dziękujemy.
Dziękuję.